Uruchomienie wielojęzyczności w Joomla dwa i pół nie jest sprawą trudną do wykonania. Jako że otrzymałem kilka wiadomości odnośnie tej kwestii, przygotowałem dla Was poradnik, który krok po kroku pokaże cały proces tworzenia witryny w oparciu o kilka języków treści. Zapraszam wszystkich do oglądania i komentowania na portalu webroad kropka p l. Pierwszym krokiem w całym przedsięwzięciu jest uruchomienie filtra języków. W tym celu musimy znaleźć odpowiednią pozycję w dodatkach Joomla. Dla najlepszego efektu ustawienia powinny wyglądać w ten sposób. Następnym krokiem jest utworzenie polskiego języka treści. Naszym celem jest witryna polsko-angielska. Język angielski jest już domyślnie dodany. W tym miejscu ustawiamy potrzebne parametry. Ważne jest, aby kod języka był unikalny, a znacznik języka odpowiadał temu, jaki jest zainstalowany w systemie Joomla. Dla każdego utworzonego języka powinniśmy stworzyć osobne menu strony. Postępujemy zgodnie ze wskazówkami na ekranie. Najważniejszą rzeczą jest ustawienie domyślnej strony głównej tylko dla tego języka, do którego odnosi się tworzone menu. Pamiętajmy też, aby dodawane pozycje posiadały przypisany odpowiedni język. W naszym przypadku menu tworzymy dwa razy, dla języka polskiego, jak i angielskiego.
Elementem na każdej wielojęzycznej stronie jest przełącznik języka. Dodajemy go jako nowy moduł. Dla najlepszego efektu zastosujmy ustawienia takie same jak w niniejszym poradniku. Teraz możemy spojrzeć na podgląd naszej witryny. Pojawiły się na niej flagi służące do wyboru odpowiedniego języka. Zastanówmy się teraz, czym byłaby witryna wielojęzyczna bez odpowiedniej treści. Utwórzmy dwa artykuły, jeden po polsku, drugi po angielsku, pamiętając o przypisaniu im odpowiedniego języka, którym zapisana jest ich treść. Zobaczmy, jak to się dzieje w praktyce. Zobaczmy, czy strona odpowiednio odczytuje treści. Jak widzimy, działa to poprawnie. Tak samo ma się rzecz z modułami. Każdy z nich posiada w ustawieniach pole wyboru języka. Zmieńmy naszej stopce właściwości na takie, aby wyświetlała się tylko wtedy, gdy wybraliśmy polską wersję treści. Wykonajmy również angielską wersję stopki.
Dodajmy również moduły menu, tak aby wyświetlały się tylko wtedy, gdy wybrano odpowiedni język. Zobaczmy, czy wszystko działa. Moduły wczytują się poprawnie. Na tym możemy zakończyć ten poradnik. Mam nadzieję, że stanie się Wam pomocny. Wszelkie komentarze, wskazówki i pytania zostawiajcie pod adresem podanym na ekranie. Do usłyszenia.